Witam. Dzisiaj mamy dym, świeca dymna, kolor biały, firma Tropic T F dwadzieścia jeden, sześćdziesiąt sekund działania podobno. E, gramatura zaraz sprawdzimy, dwadzieścia osiem gramów. No i co, taki dymek kosztuje w granicach ośmiu do no, sześciu, ośmiu złotych. Odpalamy. Wątpię, żeby było sześćdziesiąt sekund, raczej, raczej w to nie wierzę. Opóźnienie działania od momentu odpalenia do dymienia niby osiem sekund. No, widzicie to? Pali się zamiast dymić. Ajajajajaj. Trzeba go zagasić, ponieważ zamiast dymić na początku, po prostu się zapalił. I większość materiału się niestety wypaliła. No i mamy efekt bardzo mizerny. Słabiutko, ale to przez to, że się po prostu podpaliło. No, niestety. No, w takim przypadku nie polecam.